Dzień dobry, dzień dobry moi kochani, jesteśmy w Pepco na przeglądzie, no i jestem w niedzielę, słuchajcie, jest bardzo, bardzo dużo ludzi na zakupach, ostatnie, wiecie, takie zakupy, ostatni tydzień i zobaczcie, co znalazłam, jaką piękną myszę i ta mysza jest za trzydzieści złotych, taka mm, księżniczkowata, <laughs> bym powiedziała. Zobaczcie, takie ma tutaj futerko, tu ma takie chude rączki, ale muszę Wam pokazać, że jest hicior, jest po prostu hicior w Pepco i jest trochę nowości, więc zostańcie do końca. trzydzieści pięć złotych jest ten, um, kosztuje ten kielich i to też jest nowość. Można pięknie go ustroić na stół um, wielka, wigilijny, <laughs> nie wielkanocny, przepraszam, nie te święta, um, ale coś, co Wam chciałam pokazać, to jest tutaj już obok. Poczekajcie, jeszcze Wam tylko szybko pokażę tą lampę. Ta lampa kosztuje czterdzieści złotych. Tutaj natomiast mamy przepiękną lampę, która jest za osiemdziesiąt złotych. Zobaczcie, złoto taka bordowa, jakby ktoś mm, miał takie kolory w domu. Zobaczcie, jak pięknie będzie wyglądała. Mam nadzieję, że wejdzie też złoto-zielona, takiej butelkowej zieleni. Zobaczcie, tu są takie frędzelki. Bardzo ładnie to wygląda, naprawdę bardzo ładnie i kosztuje osiemdziesiąt złotych. Tak jak Wam kiedyś mówiłam, że w Pepco można właśnie kupić tanio i fajne lampy. Idziemy dalej i widzę, że jest takie dosyć duże pudło, a niedługo nam się przyda, bo zawsze wszystkie te mm, pierdoły po świętach trzeba, e, słuchajcie, zbierać, więc za cztery dychy macie takie pudła. Ja mam takie kwadratowe i naprawdę świetnie mi się sprawdzają. Mam wszystkie klamoty tam wrzucone, one kiedyś były po dwadzieścia złotych. Idziemy dalej, tutaj takim spacerkiem, bo chcę popatrzeć, czy, czy są jakieś nowe podusie, ale tu chyba widzę jakąś, jakąś nową, zobaczcie, tak się prezentuje. I z tyłu jest po prostu taka jednolita. I już szukamy ceny i cena tej podusi to cztery dyszki, czterdzieści pięć na czterdzieści pięć centymetrów. Można ją bez problemu zdją-, zdjąć i uprać. Tu mamy takie futerka, te futerka też fajnie wyglądają, jak gdzieś się rzuci na kanapę, czy gdzieś rzucają pod choinkę, czy na jakiś fotel. Pięknie to wygląda i to jest w kolorze białym, kosztuje czterdzieści złotych. A za chwilę Wam pokażę jeszcze, pokażę Wam jeszcze szare. Tu jest w kolorze szarym. Pamiętajcie o lajkowaniu, subskrybowaniu, włączcie sobie dzwoneczek, jeżeli e, macie ochotę dostawać powiadomienia o moich filmach. Wpadajcie na moje vlogmasy, bo dzisiaj będzie e, haul zakupowy z Biedronki i z Pepco w moim vlogmasie, więc zapraszam Was bardzo serdecznie. Mm, tu mamy takie mm, fajne koce i one są szare za czterdzieści złotych, sto pięćdziesiąt na dwieście centymetrów, mm, a obok są beżowe. Też takie same ceny, tylko w kolorze beżowym.
Dobra, tak się prezentują, więc jeżeli nie lubicie szarego, to, to, to są też w kolorze beżowym. Jest naprawdę sporo kocy, kocyków, jakiś narzut w Pepco do wyboru do koloru. Ale my idziemy dalej i co ja tutaj widzę? Zobaczcie, jaka fajna kołdra, taka świąteczna. Szkoda, że nie jest trochę ciemniejsza. sto sześćdziesiąt na dwieście centymetrów, siedemdziesiąt na osiemdziesiąt poduszka, a kołdra kosztuje, poszewka kosztuje siedemdziesiąt złotych. Bardzo fajna w dotyku, poczekajcie, bo mi tutaj jedna wypadła na podłogę, ale nie, na szczęście nic tutaj się nie stało, więc ją odkładamy. I tu, tu, i tu jest jeszcze jedna. <laughs> I tutaj jest jeszcze jedna za osiemdziesiąt złotych, sto sześćdziesiąt na dwieście, siedemdziesiąt na osiemdziesiąt, więc takie same, takie same wymiary, ale tu jeszcze widzę taką hotelową, dosłownie siedemdziesiąt złotych, sto czterdzieści na dwieście, no i poduszka też siedemdziesiąt na osiemdziesiąt centymetrów. Idziemy dalej na półeczkę taką świąteczną. No i zastanawiam Was, czy są świece w Pepco, to jeszcze są. cztery złote kosztuje ta, one były od zawsze, więc tutaj nie ma, nie ma y, jakichś nowości. Y, tu mamy na przykład taki zapach. Pamiętajcie, jeżeli jeszcze o tym nie wiecie, to tu, tu na górze macie taki koreczek, możecie go odchylić i powąchać, jaki to jest zapach. Kosztuje dwadzieścia pięć złotych, taka bombka zielona. No i tu są złote świece. Chyba tych złotych świec nie było, bo ja nigdy takich chyba w Pepco nie widziałam. I taka złota świeca kosztuje dwanaście złotych, taka dosyć, dosyć duża. Tu jest jeszcze kocyk, poczekajcie, tu Wam jeszcze pokażę, taki kremowo-złoty, zapakowany pięknie w kokardę, więc już może być na prezent. A widzicie, bo to jest świąteczne, sto trzydzieści na sto siedemdziesiąt centymetrów za całą stówkę. Tu na dole macie taki gruby i też szary i taki beżowy, sto osiemdziesiąt na dwieście dwadzieścia centymetrów. Ten to jest naprawdę mega grubaśny koc. Przechodzimy dalej i będziemy tutaj szukać, wyszukiwać jakichś fajnych rzeczy, które mogłabym Wam pokazać. Ciekawa jestem, czy dzisiaj byłyście, byliście na zakupach, dajcie znać w komentarzu. Ja jestem ciekawa, ja dzisiaj wpadłam tylko po takie pierdółki, no i chciałam tutaj szybko Wam coś nagrać, więc, mm, więc się wybrałam, ale powiem Wam, że naprawdę tu jakoś tak omijam ludzi, ale na zakupach jest naprawdę dosyć dużo, dosyć dużo ludzi. Tu jest Mikołaj, został ostatni, piętnaście złotych kosztuje, a tu gdzieś jeszcze były renifery, to Wam pokażę, bo może ktoś nie widział. To tu są jeszcze renifery, takie miseczki, one też kosztują piętnaście złotych. A tu jeszcze jaka ładna miseczka, zobaczcie, w takiej zieleni. Piękna, bardzo ładnie wygląda, dosyć głęboka i ona kosztuje dwanaście złotych.
Kosztuje dwanaście złotych i już przechodzimy, zaraz zerkniemy, czy jest jakiś kubek. Zobaczcie, te kubki Wam pokazywałam z tym korkiem, to został się tylko jeden zepsuty, a reszta wykupiona. Te moje kubeczki, które Wam pokazywałam we Vlogmasie też, zobaczcie, nie ma. Ostatni został, więc naprawdę poszły bardzo, bardzo szybko, ale jest nowa szklanka, więc Wam już tutaj pokażę. Jak się naleje pewnie kawy z mlekiem albo takiej trzy w jednym, to będzie ładnie to wyglądało. No i ta szklanka jest, słuchajcie, za pięć złotych, więc myślę, że fajna cena, bo duża szklanka, ładna, no i za piątaka, no to rzadko się zdarza, rzadko się zdarza, więc trzeba korzystać. I przejdziemy sobie tutaj tak powoli, zobaczymy, co my tutaj jeszcze mamy. Tak zerkam, co bym mogła Wam pokazać, co byście mogli, czego byście mogli potrzebować. Poczekajcie, tu jakieś dziwne kolory. A, dobra, to z Harry'ego Pottera. Myślałam, że jakaś nowość ukryta przede mną. No jak widzicie, są sztućce, łyżeczek małych już zaczyna brakować, widelczyków zaczyna brakować, więc śpieszcie się, śpieszcie, bo później będziecie płakać, że czegoś nie macie. <laughs> Ja tak też często płaczę, bo zawsze mówię, a jeszcze zdążę, jeszcze zdążę. trzydzieści złotych kosztuje taka, mm, taka foremka na ciasteczka i tu jest mega fajna rzecz za pięćdziesiąt złotych. Zobaczcie, możecie sobie tu położyć warzywa, owoce, możecie sobie tu położyć bombki, gałązki z bombeczkami, jakimiś lampeczkami i będzie naprawdę bardzo ładnie to wszystko wyglądało. Idziemy dalej. Tu mamy bidony, ale to nie czas bidonowy, więc przechodzimy dalej. Co my tutaj jeszcze mamy? Jak widzicie, tam są te pozytywki, te pudełka na dole, świąteczne. Tu jeszcze jakieś dwa pudełeczka zostały mm, do ciastek. I tu chyba już nic nie będzie, więc drepczemy dalej. Idziemy, idziemy, idziemy. Ja z daleka widzę te gąbeczki. Czy wy to widzicie? Wiem, że też poszukujecie tych gąbeczek. U nas jeszcze są, zobaczcie, bałwany i Mikołaje. Już choinki nie widzę, więc chyba ktoś wykupił choinkę, ale, ale może jeszcze dołożą. Zobaczymy, zobaczymy. Wszystko się okaże w najbliższym czasie. No i przeszłam na, tutaj na tą mm, półeczkę kuchenną, że tak powiem. No i zobaczcie, co znalazłam. Cookbook. Możecie sobie tu zapisywać przepisy, są różne naklejki, kosztuje dwadzieścia pięć złotych. Są takie zakładki. Ej, powiem Wam, że to jest mega szkoda, że tutaj nie można tego odfoliować, żeby zobaczyć. No, ale kurczę, może w końcu wszystkie przepisy by były w jednym, nie? A nie, tu trochę, tam trochę, tam gdzieś na kartce, tu gdzieś na lodówce wisi. No, może, może, trzeba by było o takim czymś pomyśleć. Zobaczcie, tutaj macie jeszcze takie sprzęciory, pięć złotych kosztuje. Gałkownica, nie wiem, do lodów, można na przykład nałożyć ziemniaki, na różne rzeczy można, można zrobić. Tutaj może będzie Wam potrzebna taka tareczka do skórki, na przykład z cytryny albo z limonki. No różne rzeczy się trzyma na takich tareczkach.
Idziemy dalej. Co my tu mamy? A, jeszcze chciałabym Wam pokazać i polecić taki, taką folię, tą w gwiazdki właśnie. I ona jest za siedem złotych i jest naprawdę mega twarda, jeżeli potrzebujecie mega twardej folii. No i papier do pieczenia, coś, co będzie nam potrzebne przed świętami, bo na pewno większość z Was piecze przed świętami, więc pięć złotych kosztuje papier. On już jest tak oberwany, nie jest w całości, tylko oberwany pod wymiar Waszej blaszki, czyli naszej wszystkich blaszki, bo w sumie to raczej wszyscy mają takie same, więc tu już macie powycinane. Tu jest jeszcze taka folia, ta folia kosztuje siedem złotych. Tak wygląda, proszę bardzo. I już chyba z tych rzeczy takich tutaj kuchennych, takich pieczeniowych chyba nic takiego więcej nie ma. Jak widzicie bidony, poczekajcie, bo ja tu muszę lawirować, bo tutaj mm, za mną <laughs> kilka osób stoi, więc ja tutaj się tak przeciskam, bo chcę Wam pokazać wszystko. No i zobaczcie, czyż nie pięknie one wyglądają. Kurczę, jest coraz więcej. Ich dyszkę tylko kosztują i to są z MasterChefa, więc polecam Wam. To znaczy polecam Wam, bo ładnie wyglądają i no wiecie, no nie używałam ich jeszcze, nie? Ale, yy, ale może niedługo będę, więc oglądajcie. dziesięć złotych kosztują takie kuleczki, nie wiem, one są chyba do suszarki, ale nie mam pojęcia, słuchajcie. I coś, co przykuło moją uwagę, to wieszaki. Wieszaki takie, mm, takie miedziane, sześć sztuk i zaraz zerkniemy, jaka jest cena, siedemnaście złotych. Ale powiem Wam, że fajne, pięknie to wygląda. Zobaczcie, taki drucik. Naprawdę bardzo fajnie. I ma jeszcze te dziurki, żeby ciuchy nie spadły, więc to też jest mega, mega plus, bo czasami jak jest jakaś sukienka i spada mi co chwilę mm, w szafie, to po prostu, no wiecie o co chodzi, nie? Wiecie o co chodzi, jak to jest, nie? piętnaście złotych kosztuje coś takiego, to jest złożone, nigdy tego nie widziałam w Pepco. Poczekajcie, bo ja tutaj muszę wyszukać, co to jest. Czy to jest to, o czym ja myślę, ale wolę Was nie wprowadzić w błąd, bo czasami yy, myślę, że to jest to, a powiem Wam co innego, a Wy mi piszecie, nie, Sylwia, to nie jest w ogóle to, <laughs> więc lepiej tu sprawdzę. I słuchajcie, to jest, to jest takie pudełko na chusteczki, taki serwetnik. Wow, <laughs> nigdy takiego nie widziałam, no, ale cóż, Pepco potrafi zaskoczyć każdego. No i bardzo dużo takich, wiecie, elektronicznych rzeczy, które Wam tu wczoraj pokazywałam, yy, ale my idziemy dalej. I zaraz zerkniemy, czy coś jeszcze tutaj jest. Zobaczcie, dla psiaczków, jakieś gry i zabawy, choineczki. O, tych choineczek chyba nie było, więc pokażemy. siedem złotych kosztuje taka choinka. Tu macie gwiazdkę, piłeczki. Kurczę, naprawdę sporo tych prezentów, ale to jest megaśne. Zobaczcie, za osiem złotych może być taki krawacior. O ja, na święta by miał mój Nikuś krawacior, muszę pomyśleć. Piłeczki, tu taki gryzak. No, jest naprawdę tego bardzo, bardzo dużo. I tu jeszcze takie za siedem złotych, mikołajkowe. <laughs> I tak, to już chyba będzie wszystko. A nie, no jeszcze Wam pokażę najważniejszego, zobaczcie. Jak lubicie, jak szeleści coś tak, wiecie, wkurzająco, to właśnie on tak szeleści. Kosztuje dyszkę dla waszego, e, dla waszego zwierzaka. Dziękuję Wam za dzisiejszy przegląd. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Wpadajcie na moje vlogmasy. Dzisiaj życzę Wam miłej niedzieli. Trzymajcie się. Cześć.